So I'm chasing and I'm facing a little Hennessy. It might be good for me. I sold my soul to the devil for designer. They said go to hell, but I told them I don't wanna. If you know me well, then you know that I ain't going, 'cause I don't wanna, I don't wanna, I don't.
Tyn, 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 tyn. Tyn, tyn, tyn. Jest. Znowu mam ten sam problem, co był wieczorem. Ty, czy jak to naprawić? O. No bo ja tak o, nagrywam tak. 9:51, mecz jest 11 coś. Zbiórkę mamy o 10:30. Na oko, moja matematyka jest trudna. Mecz 9 minut 30, 39 minut mamy na drogę. Tu mam wszystkie rzeczy. Torbę. Mogę pokazać, co ja mam w niej. Żeby nic nie było. Koreczki już trochę zużyte, ale to chyba kopy są.
A jak wy wracacie do domu?
Kopy. Co?
Jak ty wracasz do domu?
Chyba samochodzikiem.
Z tatą, tak?
No najprawdopodobniej.
A której?
No, nie mam innego. No nie wiem, może jeszcze tu zajdziemy, bo ja tutaj ten plecak zostałem, ja nie będę z nim chodził.
Ponoć.
No i tak to wygląda. Patrzcie, mam gościa specjalnego, <laughs> który se czapkę zakłada. Wygląda jak rozbójca Alibaba. Uff. No i co?
Rozbójca, a nie baba?
No i zaraz będzie trzeba iść chyba, nie?
No, co ty gadasz? Rozbójca, a nie baba.
No serio?
No.
Czujesz się dobrze, że cię nagrywam?
No co?
Czujesz się z tym dobrze? A to jest Giertych, on też jest z Camteamu.
No, Karol.
No właśnie. Jeszcze tylko pana prezesa nam brakuje. No i co? No i to tyle, tak? No. I on był jedynym, można powiedzieć, pierwszym z twórców, który zrobił oblężenie Jasnej Góry w Team Fortressie. Gdyby nie on, to to by nie powstało, tak? No, więc to jest super gościu tam.
No tak.
Tu chyba trzeba zamazać, ale jakoś to wyjdzie. Karolku, jakie nastawienie?
Co, no gramy, bo gramy. Co to?
No ale wygramy, przegramy. Jakaś asysta, bramka dzisiaj będzie coś.
Ja nie wiem. Na bramkę liczę, ale nie wiem.
Co?
Na bramkę liczę, ale nie wiem.
No to mówię, jak coś to na pustaka ci dam i... Albo ty.
Asysta na pewno wleci, mówię ci.
Ta?
Tak.
To ja postaram się strzelić. No zobaczymy, czy będzie dzisiaj forma do ciasta.
Mamy dość długą drogę, a się krótką w sumie. Jeszcze do Żabki trzeba skoczyć po piciu jakieś. Kurwa, muzyka mi to jakaś leci, chory psychicznie chyba jest. Nie, może być, powiem tak. Albo będzie normalna forma, albo będzie forma do ciasta, ale to drugie obstawiam, że to będzie. Dobrze, że mamy jakieś rezerwy przynajmniej. Ktoś mnie będzie mógł zmienić. Bardziej się obawiam o obronę. Ale mamy Malisza. On się zagapiłem. Mamy Malisza akurat, a tu jest liceum. No, a propos meczu nadal gadam już o byle czym. Może będzie jakiś taki wynik. Znając życie dostaniemy w dziursko. Ale z takim nastawieniem nie opłaca się chodzić na Orlika, więc uważam, że no, powinniśmy to wygrać. Tak, mamy duże szanse. Gorzej, że połowa składu jest kontuzjowana w jakimś tam stopniu i nie ma po prostu, jakby to powiedzieć, no ciężko znaleźć, no wszyscy prawie dobrzy, kurwa, widzicie, nawet wypowiedzieć już nie mogę. Praktycznie wszystkie dobre osoby są na kontuzji i nie mogą grać. Ale to nie zwalnia z nas z wygrania tego meczu i powinniśmy to zrobić. Może się ludzie będą cieszyć. Idziemy do Żabki, tam będzie jakaś taka mini przerwa. Trzeba kupić picio jakieś. No się napisz oczywiście, no przecież to jest logiczne. No i co? No i zmierzamy do Orlika, to tam zrobię przerwę jakąś i jedzie klasa. Oczywiście Polska to jest śmieszny kraj i zamiast w grudniu to zaczął padać śnieg w styczniu.
Niepojęte. Padało wcześniej, ale w grudniu postanowiło, a jednak nie będzie padać i zaczęło padać w lutym, styczniu, coś takiego. A kurwa, nawet lutego nie ma. No to dobra. To może i tak będzie. Dużo strasznie aut jest, to może coś się dzieje. No wszystko jest możliwe w końcu. Tych przekleństw nie będzie chciało mi się wypikiwać i nie będę nawet tego robił. Nawet nie wiem, czy będę cokolwiek montował. No chyba nie wstawię półgodzinnego nagrania, albo może i wstawię. Może jeszcze wywiad z jakimiś członkami klubu zrobię przy okazji, żeby to jakoś wzbogacić, żeby się poznali ludzi chociaż w klubie. Bo już nas znacie, Malisza też znacie. No ci, co oglądają Camteama, dobrze znają nasze osobowości, tak? A ci, co nie oglądają, to warto tam jednak zobaczyć, bo my się staramy po prostu, żeby to jakoś wyglądało.
Mali z Oskarem?
O, a propos! Wrócił!
Co to Oskar robi?
Wrócił! Patrz, patrzcie, kto tam jest, nie mogę. A mówiliśmy! Patrz, patrz, patrz!
On banany ma.
Pan prezes! Pan prezes! No co, nagrywam! Co?
Ale on vloga robi na swój kanał!
A co to za piłeczka jest? O kurde, pan prezes! Wszystko nagrane! Wszystko. Dawaj greedy, dawaj greedy!
Say right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low.
Dobra.
Jestem Oskar Mielnik, gram na obronie w KS Kukułka. Jestem lewym obrońcą. Staram się dojść do celu i walczyć o swoje.
Dobra, jaki wynik dzisiaj obstajesz meczu o KS Kukułki Wrzos?
7-3 dla nas.
Dla nas? A kto strzeli? I kto asyst? Kto strzeli?
4 bramki Andrzej. Nie wiem, kto jeszcze będzie grał. Asystować będzie Turek, Karol Jan Turek.
Dobrze.
I ja.
Dobrze. Dzięki. Chodź. Cześć, cześć. My się widzieliśmy. Wy możesz się przedstawić, nie? Ja nie mówiłem, a mówiłem? Dobra, ale możesz powiedzieć, tak?
Tu Turek, szóstka. Był obrońca, teraz pomocnik. Co, asystujemy się Andrzeja.
Dobra, mam jeszcze jedno pytanie. Skąd się wziął pomysł na numer 6?
6. Lapiosz. Co mam powiedzieć? Lapiosz.
No dobrze. A wynik jakiś? 7-4 jak Oskar? Czy jakiś mniejszy?
8-3 dla nich.
Dobra. Cześć.
To.
Co?
To.
Vloga robię dzisiejszego. Sorry, że rękawice. Pozycja.
Bramkarz i obrońca. Chociaż teraz trenuję bardzo na bramce. Jak widać efekty. No i co?
No ja
To założyciel KS Kukułek, założyciel Camp Teamu.
możesz się obrócić, pokazać.
O.
No i pięknie, ładnie się prezentuje.
21, dlatego że to jest rok, znaczy wiek, w którym założyłem Camp Team i założyłem klub sportowy. I co, mam nadzieję, że dzisiaj wygramy. Obstawiam wynik jakieś kurde 8-5 dla nas.
No i dobra, no i mi się to podoba.
Później jeszcze gramy półfinał z Greenpointem i zobaczymy, jak to będzie.
Dobra, dzięki. Dobra, ja mogę powiedzieć tyle. Jesteśmy po meczu aktualnie. Tam są oni. Przywitać się! No, tu są oni. Wracamy aktualnie z Orlika. Jakieś coś tam ludzie tam grają. Wynik 11-11 chyba. To jest osoba, która zremisowała nam wynik. To jestem ja, Kabanosy ja. O, tu macie.
Chujowa bramka.
No ale pierwsza w karierze. Tu jest obrońca. Bardzo dobry obrońca. O, tu jestem ja znowu.
A tu jestem ja znowu.
<laughs> Czekaj. Strzeliłem, nie wiem, tam 6, 5 coś bramek. Zasystowałem chyba dwie. A tu jest MVP, który jest na nagraniu, jak się rozgrzewał. Jakieś odczucia po meczu?
Tragedia była, tak jak gówno broniłem.
Be so sad, might leave my nose running. I just hope she don't wanna leave me.
Dwie takie te słabe piłki wpadły, które były do wyjęcia. I jedną lagę podałem do przeciwników perfidnie na środek. Teraz wziąłem podsumowanie, że nie opłaca się lagować, bo nasi zawodnicy no, ustawiają się przy przeciwnikach. Trzeba rozgrywać od bramki. Już mam pomysł na kolejny mecz, jak to zrobić, ale to jest tajemnica. No i co?
Prezes dumny z gry klubu?
No jest widać poprawę.
Zawodników?
Widać. Warunki też sprzyjały, bo ostatnio jak graliśmy, to był śnieg na boisku i słabo się kopało w piłkę. No co, oby tak dalej.
No. No i dobra, dziękuję bardzo.